Robot kuchenny Zelmer F P tysiąc dwa. W zestawie znajdziemy mikser, dokumentację, nasadkę miksującą, dwie tarcze i nóż z nasadką. Urządzenie działa z mocą czterystu pięćdziesięciu watów, posiada dwustopniową regulację prędkości oraz tryb pulsacyjny. Tarcze i nóż są wykonane ze stali nierdzewnej. Akcesoria można myć w zmywarce, a kabel łatwo skrócimy, zwijając go w odpowiednim miejscu. Przy pomocy robota Zelmer można z łatwością pokroić, rozdrobnić, a nawet przygotować ciasto. Dobór odpowiednich akcesoriów ułatwi nam infografika zamieszczona na obudowie silnika.